dziewczyny.
A ile takich dzieci było?
Trójkę?
Trójkę.
Trójkę.
Poniżej 15 roku życia, bo dziecko poniżej 15 roku życia jest to osoba małoletnia według polskiego prawa, tak?
Tak. Tak. Tak.
A pamiętasz, co pisałeś?
No niektóre teksty tak.
No jakie teksty na przykład? Poczekaj, to może powiedz nam o jakichś tekstach.
Zapłacę tam 1000 czy 2000, że się pokochamy.
Zapłacisz 1000 bądź 2000 za co?
To
Za co? Adam, głośno i wyraźnie, jeśli to możliwe.
no za to, że się pokochamy. To.
Za to, że się pokochałeś.
Tak.
Czyli chciałeś zapłacić dziecku za seks, tak?
Tak.
Kwotę ile? Jeszcze jakbyś mógł raz powiedzieć?
1000, tak, 1000, 2000.
Za to, żeby zwabić dziecko i po prostu uprawiać z nim seks, tak?
Tak. Tak.
Wiesz co, my mamy przygotowane takie top 10 twoich wypowiedzi. A w ogóle może zanim zacznie ci kolega czytać, wiesz, kto to jest pedofil?
Ten, który się bierze za niepełnoletnie dziewczyny.
Za niepełnoletnie dziewczyny. A czy ty siebie byś mógł określić pedofilem?
Ciężko mi to jest powiedzieć, ale
No to może
To ja ci może przypomnę teksty, które pisałeś do tej...
ja wiem, ja już mniej więcej wiem jak.
To co, że masz 13 lat, a chciałabyś? Ja jak miałem 13 lat, to już robiłem.
Tak, tak.
Nawet z młodszą o rok, miała 12 lat. I żeśmy się bawili. A nie powiesz nikomu? W doktora. Wiesz?
No zaraz sobie teraz, tak,
to jest twój tekst związany.
Podobasz mi się, piękna jesteś.
teraz sobie przypominam, tak.
Ja brzydki, wiesz? Poszalałbym z tobą, a pobawiłabyś się ze mną? Tylko to między nami. Jak będziesz w Kobylnicy u cioci, to spotkamy się? Tylko nie powiesz jej o nas, to ja już teraz bym się spotkał z tobą.
Tak.
Chciałeś spotkać się na seks z dzieckiem w Kobylnicy. Zaplanowałeś też również spotkanie w tamtym tygodniu w Elblągu w celu uprawiania seksu w hotelu, pamiętasz?
No tak, no, tak. Tak, tak, tak.
A czy wysyłałeś swoje nagie zdjęcia dziecku?
I jedno tak.
Jedno wysłałeś.
Tak.
A powiedz mi, a czy masturbowałeś się i podczas masturbowania dzwoniłeś do 13-letniego dziecka?
Nie, nie.
Nie było takiej sytuacji?
Nie, nie, nie.
Bo my mamy materiał dowodowy, w którym jest to zawarte.
Nie. Tylko trzymałem ręką, a tak to...
Tylko trzymałeś rękoma, tak?
Tak.
Na filmiku, rozumiem.
Tak.
Wiesz co, my mamy kilka jeszcze twoich takich tekstów, jeśli chcesz, to jeszcze jeden tutaj ci...
Nie wiesz, co to seks? To co mama z tatą robią w łóżku. Jak przyszłaś na świat.
No, tak, tak. Teraz sobie
Uprawiali seks. No ruchali się. Mama ma cipkę, ty też.
przypominam sobie.
A tata kutaska.
Dobrze, niech kolega przeczyta.
I wkłada kutaska w cipkę.
Przypominam sobie.
Ty masz cipkę. A chłopaki co mają? Ptaszka, to co siku robi. Fiuta albo chuja.
Nie powiesz nikomu? To może coś ci powiem, na co mam ochotę, ale to między nami, tak? Mam ochotę się kochać, stoi mi. Zaraz się nim pobawię. Tak, to nasza tajemnica, a ty bawiłaś się swoją cipką?
No, może coś tak,
Było coś takiego. Adam, powiedz mi, czy ty jesteś świadomy popełnionego czynu z artykułu 200?
tak.
A powiedz mi, zamiast nas jakby przyjechali dorośli mężczyźni, rodzice, dzieci, do których pisałeś, które zaczepiałeś i tak dalej, ile by? Powiedz mi, ile było takich dzieci? Może od tego zacznijmy.
Nic, to dopiero pierwszy raz tak.
Pierwszy raz tak zrobiłeś, tak?
Tak, tak,
I mówiłeś o trójce dzieci.
tak.
A zaczepiłeś w sieci ile takich realnych dzieci poniżej 15 roku życia?
Próbowałem pisać, ale tu nie, że nie, tu, to ten, a
Głośno i wyraźnie.
no mówię, z trzema to pisałem.
Pisałeś. A ile zaczepiłeś takich dzieci w sieci?
Tak. No, próbowałem się skontaktować, ale później już nie.
Ale ile? 5, 10, 15, 20?
Nie, to te trzy,
Ale z trzema korespondowałeś, ale zaczepiłeś ile realnych dzieci?
piątkę może?
Może piątkę. Oprócz tych trzech, z którymi pisałeś, realnych dzieci, tak?
Tak, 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 tak.
Masz jakiś kontakt z dziećmi? Mieszkają z tobą dzieci?
Nie, nie,
Nie? A czy kiedykolwiek byłeś skazany za czyny popełnione z artykułu 200?
nie, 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 nie.
Nie było takich rzeczy? Wiesz, to kolega ci przeczyta jeszcze może tekst jeszcze z jeden związany z twoimi wypowiedziami. A pamiętasz, od jak dawna piszesz? Jako Adam lat 55?
Miesiąc to na pewno.
Miesiąc to na pewno, tak?
Może i ponad. Może i ponad. Sam już dokładnie nie przypominam sobie.
Nie przypominasz sobie. To kolega ci przeczyta jeszcze takie topkę.
Przytuliłbym się do ciebie. Tyle razy piszę, że tak można. Chciałabyś, nie? Pocałowałbym cię wszędzie, a nawet polizał niektóre miejsca. Nie pogniewasz się? Cycki, dupkę i cipkę. Madziu, kochana, ty już nastolatka. To tylko sama przyjemność. Nauczę cię jak chcesz.
No.
Zdajesz sobie sprawę, co się dzieje w głowie 13-letniej dziewczynki?
Teraz już wiem.
Wiesz, że popełniłeś też przestępstwo z artykułu 199 Kodeksu Karnego,
Tak. Tak.
artykułu 3. Proponowałeś seks małoletniemu dziecku za pieniądze.
Tak.
Pamiętasz, jakie to były kwoty?
Tysiąc, 1000, 2000.
1000, 2000 za seks z dzieckiem, tak?
Tak, tak.
A powiedz mi, Czy kiedykolwiek proponowałeś zakup dziecku telefonu komórkowego, tego typu rzeczy?
Nie, tylko o jednej chciałem.
Jednej chciałeś kupić, tak?
Tak, tak.
A próbowałeś nawiązać kontakt z innymi dziećmi?
Nie. Nie, nie.
Realnymi dziećmi, nie?
Nie.
Mówisz, że nie proponowałeś telefonu, to ci tutaj jeszcze
Proponował telefon.
proponowałeś telefon.
To kolega ci przeczyta tak czy tak.
Proponowałem, tak, tak.
To umówimy się, kupię ci wszystko, co chcesz i dam ci nawet kasę, 1000 zł jak chcesz. Jak się zgodzisz i będzie to nasza tajemnica. Wiesz co, jak mi dzisiaj pokażesz cipkę, to ci kupię nowy telefon i ja ci pokażę. A 1 maja się spotkamy. Zabiorę cię na pizzę i pokażę ci Słupsk. Dasz znać, nie musisz cioci mówić i pokazywać. Ale pójdziemy do hotelu i będziemy się kochać. Wszystko ci pokażę i powiem jak. Takie rzeczy pisałeś do 13-letniej dziewczynki.
Tak, tak.
A powiedz mi, co proponowałeś dziecku w hotelu?
Po to, że się będziemy kochać.
Aha, że będziecie się kochać, tak? A kolega ci jeszcze opisze, w jaki sposób to.
To, że będę tam lizał, to tu.
I co jeszcze będziesz robił, pamiętasz?
No.
Co jeszcze będziesz robił? Adaś.
Że będę lizał.
I co jeszcze będziesz robił? Co chciałeś kupić dziecku?
To ja ci może przypomnę, bo tak widzę, że...
Bo telefon chciałem kupić.
Nie, no poczekaj chwilkę. W jakiej sieci jesteś? Kupię ci kartę, doładujesz konto w telefonie.
A karta, no tak, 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 tak.
Jutro ci kupię, podam ci w cyfry i doładujesz sobie konto.
Tak, tak, zgadza się. Mhm.
Pewnie, to nasza tajemnica. Doładować ci kartę?
Zgadza się.
Chyba że jak chcesz, to na godzinę mogę się wyrwać. 2000 zł dam ci na rękę, ale kupię kondona, czyli gumkę i ci wsadzę, ok?
Tak. Tak.
W tym momencie podjechał patrol policji. My jako grupa jesteśmy zmuszeni przekazać cię w ręce organom ścigania. Z naszej strony to wszystko. Mam nadzieję, Adam, że więcej się po prostu nie spotkamy w takich okolicznościach. Dziękujemy bardzo za rozmowę.
No, dziękuję. Wiem, że zrobiłem błąd.